Oczywiście napiszcie, jaki wam się najbardziej podobał. Tu nieważne, bo to robiłam po prostu, jeszcze go nie dokończyłam za bardzo. Taki żółwik z kapibarą. To coś. Rączka i warzywka i owoce. Znaczy bardziej owoce. Tu takie coś. Drzewo w 30 sekund. No jakieś nie najlepsze. A tutaj w 30 minut. Tu taka kulka. Pokazuję wam już dalej. Tutaj taka dziura, a od drugiej piramida. Sobie możecie odwrócić telefon, czy tam na czym oglądacie. Tu miały być takie wystające kulki, tylko ich za bardzo nie widać. No i dalej nic nie ma. Ostatnio też zrobiłam takie coś. Takie jakby, no, Rumi. Oblałam specjalnie kawą, a później dałam, znaczy narysowałam ten Rumi. I możecie też napisać w komentarzach, jak się nazywacie. Ostatnio zrobiłam takie coś. To mogę wam zrobić. Tylko musicie napisać w kom, jak się nazywacie. Takiego smoka. Takie coś. I jeszcze ostatnio miałam takiego smoka. A drugą stronę była taka sama, ale przerobiłam na taką bardziej straszną, krwistą. Działa sprawnie. No i no dobrze się robi takie rysunki, bo bardzo lubię rysować. Jest to na pewno dla mnie fajne. W ogóle też chciałam zobaczyć sobie ten stary zeszycik, bo dawno do niego nie patrzyłam. Najpierw takie coś. Okej. Cinnamon rolls, ale cute. Tu nie wiem, nie pytać się co, bo ja nie <laughs> wiem w ogóle, co to jest. Tutaj jest jakaś postać. W ogóle jestem bardzo dumna z tego rysunku, bo bardzo ładnie mi wyszedł. Napiszcie w kom, czy też tak uważacie. Tutaj nieważne. Tu też. Tu takie coś, z czego jestem bardzo, ale to bardzo dumna. Jeszcze taką kapibarę. Mogę wam jeszcze pokazać moje wszystkie smoki, więc tak. Tu jest mój największy, czyli taka królowa. Tu jest mniejszy, też go bardzo lubię. To był mój ostatni ulubiony, ale kiedy zrobiłam tego, już ten jest ulubiony. Później jest taki, taki. To jest w ogóle łosoś. Taki. Jeszcze mam w pudle jelonka, którego niedługo oddam koleżance.
O, ja cię kręcę. Takiego. Większość mi kuzynka podarowała. Jeszcze tu jest poczwórny, który się otwiera w cztery strony, ale widzę, że odpadła mu strona. Tutaj. No więc tak, jeszcze tu mam jakieś rysunki, tylko bym musiała znaleźć zeszyty. A, tu są. Tutaj możecie zobaczyć. No, teraz nie będę wyciągać, bo to dużo trochę. Napiszcie, o której dzisiaj skończyliście lekcję, a ja wam coś pokażę. O, no, trochę mam filmów z tym oto kotkiem, czyli Kicia się nazywa. Bardzo ją kocham, no to jest nasze drugie zwierzątko, bo najpierw mieliśmy chomika, ale zdechł. Historia chomika była taka, że byłam na dworze, się bawiłam z koleżankami, kolegami na podwórku i mama zawołała mnie z balkonu. Podchodzę, zawołała mnie do domu. Przychodzę do domu i mówi mi, że chomik zdechł. Przykro mi bardzo było, więc poszłam się jeszcze chwilę pobawić na dwór. A później, jak skończyłam się bawić, no poszliśmy go pochować jakby. No i taka była historia. A Kici historia była taka, że my byliśmy u babci z moją siostrą, a moi rodzice coś tam robili i powiedzieli, że kupią nam kota. Powiedzieli, że w poniedziałek, bo była niedziela, powiedzieli, że w poniedziałek po niego pojedziemy. I ja się nastawiałam i się pytałam ciągle: mamo, czy jutro będę mogła z wami pojechać po drapak i różne rzeczy? No i powiedziała, że tak. Ale potem powiedziała, znaczy jak weszłam do domu, to wybiegło właśnie oto Kicia i się zdziwiłam. Mamo, dlaczego powiedzieliście mi, że po nią jutro pojedziemy? A oni powiedzieli, że to miała być niespodzianka. Najpierw była takim mini, mini kotkiem, ale później się już do nas przekonała. Gryzie trochę, nawet nie trochę, tylko trochę bardzo. No ale no, co poradzić, no, to jest kot. Dobra. <coughs> Papatki.